Cascia to miejscowość i gmina we Włoszech, w regionie Umbria w prowincji Perugia. To właśnie tam znajduje się sanktuarium świętej Rity, patronki spraw trudnych i beznadziejnych. Portal wejściowy świątyni zdobią płaskorzeźby przedstawiające epizody z życia świętej Rity. Mamy tam świętą Ritę uczącą swoje dzieci modlitwy, śmierć jej męża, wstąpienie do klasztoru, dowód posłuszeństwa, Rita daje chleb ubogim, przyjęcie stygmatów, jej pielgrzymkę do Rzymu, róże i figi w zimie oraz jej śmierć. Kościół sanktuarium został wybudowany obok klasztoru augustianek, w którym żyła i zmarła święta Rita. Kamień węgielny położono dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, a konsekrowano świątynię osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Papież Pius dwunasty nadał kościołowi w Cascii tytuł bazyliki mniejszej. Zaprojektowali go watykańscy architekci. Ich intencją było nadanie bazylice wyglądu łączącego różne style, symbolizującego harmonię i pokojowe współistnienie. Bazylikę wzniesiono na planie krzyża greckiego z centralną kopułą i czterema absydami. Elewację wykonano z białego trawertynu. Wyróżnia ją umieszczony pośrodku wielki krzyż, podtrzymywany przez sześć aniołów. Całe wnętrze kościoła ozdobiono freskami przedstawiającymi życie świętej Rity oraz innych świętych zakonu augustiańskiego.
Relikwie świętej Rity w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku złożono w lewej absydzie górnego kościoła bazyliki. Zakratowany, srebrny, pozłacany relikwiarz osłania kryształową trumnę z ciałem świętej, które od jej śmierci w tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku zachowane jest w nietkniętym stanie. Po jej śmierci dwudziestego drugiego maja tysiąc czterysta pięćdziesiątego siódmego roku zaczęły dziać się pierwsze cuda z nią związane, co doprowadziło wpierw do jej beatyfikacji w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku, a następnie do kanonizacji w tysiąc dziewięćsetnym roku. Według relacji świadków jej ciało emanowało słodkawym zapachem przez wieki. Świadkowie twierdzą również, że widywali świętą leżącą w wielu różnych pozycjach, a jej oczy otwierały się i zamykały po śmierci. Każdego roku dwudziestego drugiego maja, czyli w dzień śmierci świętej Rity, przed bazyliką święci się róże, które rozdaje się następnie chorym. Ten zwyczaj upamiętnia kwiat, o który prosiła umierająca święta. Róża zakwitła zimą na bezlistnym krzewie. Święta Rita jest przedstawiana w ikonografii z raną na czole. Jest to związane z jej przeżyciami mistycznymi. Pewnego dnia podczas modlitwy prosiła Jezusa, by ten dał jej zakosztować męki, chociaż jednego ciernia. Została wysłuchana. Podczas modlitwy poczuła w głowie silne ukłucie, a na miejscu tym wytworzyła się bolesna rana, która zadawała jej nieznośne cierpienia przez piętnaście lat, aż do jej śmierci. Inną ciekawostką związaną z sanktuarium i ze świętą Ritą jest to, że w jednej ze ścian klasztoru żyją pszczoły świętej Rity. Jest to jedyny na świecie gatunek szarych pszczół, które nie mają żądeł.
W bocznym ołtarzu dolnego kościoła umieszczono relikwię cudu eucharystycznego, który miał miejsce w Sienie w tysiąc trzysta trzydziestym roku. Jest to strona brewiarza z odciśniętym na niej krwawym śladem hostii. Relikwię tę czciła święta Rita. Poniżej w ołtarzu złożono relikwię błogosławionego Simone Fidati, księdza, który przyniósł relikwię do Cascii. Historia tego cudu jest następująca. W Cascii w tysiąc trzysta trzydziestym roku pewnego dnia wezwano księdza do umierającej osoby. Kapłan, spiesząc się, konsekrowaną hostię włożył między kartki swego brewiarza. Po wyspowiadaniu chorego, chcąc udzielić mu komunii świętej, ze zdumieniem stwierdził, że złożona w brewiarzu hostia była cała we krwi i zabarwiła nią kartki, między którymi się znajdowała. Przejęty tym faktem, udał się do znanego teologa, ojca Simona Fidatiego, który uznał zaistnienie cudu. Hostia ta została następnie przekazana do kościoła pod wezwaniem świętego Augustyna w Cascii, gdzie była czczona przez ponad pięć wieków, a następnie przeniesiona do nowej świątyni świętej Rity.
Naprzeciwko kaplicy z cudem eucharystycznym znajduje się grób błogosławionej Marii Teresy Fasce, zakonnicy. Od dziecka odznaczała się silnym, żywym charakterem oraz skłonnością do skupienia i modlitwy. Do klasztoru kontemplacyjnego w Cascii została przyjęta w wieku dwudziestu pięciu lat. Pełniła w nim między innymi funkcję mistrzyni nowicjatu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku została ksienią klasztoru, który to urząd piastowała aż do śmierci. Jako przełożona rozkrzewiła kult świętej Rity w całym świecie. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.